Tego nawet nie można określić słowami. Dobra, to miało być później, ale ok. Pokażę wam nasze End City odbudowane od zera do milionera. Nie, tutaj nawet jest dziura, no chłopy. No patrzcie, co on odwalił. O. Tutaj ciężko mi trochę się pokazuje tutaj. Tu ścieżka. Dół też odbudowany, nie? Tutaj główna nasza tak jakby strefa. Tutaj takie przejście do portalu. Jakby co, to jest zastąpione jako portal do Netheru, żeby nie było. Tutaj tak jakby, to jest strefa kokosa. Nie pytajcie. A to jest jedna z tortur dla tych biedaków. No. I czekajcie. Tutaj jeszcze jest. To jest moja strefa. Wiem. XD. To jest pół moja, pół Kacpra. Kokosa. Nie. No to co? Koniec ODC. Przynajmniej nie zniszczył naszej bazy. Na kolejnym odcinku będzie wszystko dokładnie pokazane.